Jak kliknąć online? O, tak. Siemano, siemano, witam was bardzo, no dzisiaj, dzisiaj poszukamy, no, crewmate'ów. Tak, ale zanim to nastąpi, troszkę poćwiczmy sobie free playa. Okej. Okay. Mhm. Pochodził z moich wiadomości. Dzień dobry, muszę kogoś znaleźć, żeby mnie nie zauważył będzie. Mm. Hopsa! <clears throat> O! Jeszcze upload data. Dobra, już mam koniec gry. Dzisiaj moi widzowie się pojawią. Siema, no moi koledzy. Hi. Ha, ha, ha. Że hi, po czemu nie? Siemano, może opowiedzieć po hiszpańsku czy nie? <clears throat> Jejku. Stary, co ty mówisz? Po niemiecku. Stary, przecież mówimy po angielsku. <laughs> Ojejku. <clears throat> Co za, co za sprawa? <laughs> Ojejku, jak szybko. Haha! <laughs> Ja, ja szybko biegam. Ojejku, ale ja szybko biegam. O. Bien? Mm. Mhm. Fręch. Fręch. Stary, co ty tutaj piszesz? Zgadaliś. <laughs> Nic bezpiecznego tutaj nie ma bardzo. <laughs> O, jestem w końcu już impostorem. Dzisiaj musimy szybko ukryć się i znaleźć crewmate'a jako impostor. <clears throat> Dobra. Na początek zamknę drzwi. Hej, hej, hej. Uje, pa, pa, ja, pe, pa, pa, pa. Hej, chodź. <laughs> Ja, ja, ja. O nie, o nie, o nie. Zabrakło czasu. Szybko, szybko, szybko. Nie, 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 nie. Dobra, wyjdziemy. Dobra, zamkniemy im drzwi, bo czemu nie? Dobra, wyłączę no, lajcy swoje. No, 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 no. Elektryk. Okej, dobra. Julian? Widzę Juliana. Michał? Ojejku, dobra, G G. Mu, trzeba zabić yy, jasnego żółtego, bo przecież wie, że ja jestem impostorem. <clears throat> Dobra. Na razie tylko spokojnie, spokojnie chodzimy, spokojnie. Papa. Tak jest, okej. Dzień dobry. <laughs> Tak. Du, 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 du. Nie, no biegnij, biegnij, bo przecież ja stoję obok Emergency. Papa, papa. Cyk, cyk, cyk. Juhuhu. I, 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 i. To tutaj wyjdzie. Jeżeli ktoś wyjdzie tam, to szybko go idę tutaj zabić. Jeżeli ktoś wyjdzie tu, to ja go tutaj od razu go zabiję. Tak. Tak, tak, tak. No to, no, no, no. No to, no, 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 to, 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 no to, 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 to. Du, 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 du. No i papa. Julian niestety. August. Haker teraz. Teraz. Okej. Takie. Papa. G G. <laughs> Okej, G G. Papa. Niestety. Yeah. Jest, okej. <laughs> Ale jestem tylko bogaty. Okej, no dobra. Polską left the game. Mhm. Może ja będę y, kapitanem hmm, tego. Nie, może tego. Nie, tego, tego. A, będę kapitanem Miry H Q. O! <laughs> A.
Teraz zwiększę troszkę y, tasków. Kurde, dobra. Znowu impostor, ekstra. Ale jestem tego bogaty. Szachmister, yes! Ej, czekajcie! Skąd jestem wciąż impostorem? Juhu, impostor. Mhm. Na początek zamkniemy sobie te drzwi. Mhm. To się przyda. Naprawdę. <laughs> Ja, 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 ja. Jup, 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 jup. O ja. Ahaha. Ja. M N I Jane. M I Jane. Oh. Ej. Czemu tak, tak szybko? Dark green. Dark green. Dark honey, sunny, no time. I to meet for a mushroom. Okej, no dobra, znowu wygrałem. Ekstra. <laughs> Okej. Czekajcie, może... A, dlatego okej. Może trzech impostorów będzie? O, dzień dobry. Bober. Mario Bo Bros. Yy, dobry panie Mario Bros. O, już go nie ma. Kurde, teraz jestem crewmate'em. Kurde, znowu jestem crewmate'em. No cóż. Zabawię. Zabawię się, no. No cóż, zabawię się detektywa, sam, który sabotuje. Czyli nie samo, który, który sprawdza, czy impostor jakiś nie, który jakiś impostor sabotuje. Mhm. <clears throat> Yeah, dobra. Nie, baby. Yeah. Yeah, yeah.
Nie no. Wyzwanie nie ma sensu. No i dobra. Ucieknę. O nie! O, o, nie, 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 nie. Okej, dobra, nie. Dobra, powolutku. Nie, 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 nie. A! Dobra, czy on żyje? Ekstra, że żyje. Coś mnie nie zabijają bardzo. Fajnie. Pamiętajcie, jak byłem szachmisterem? Ah, dobra. Będę czekać. Czy ktoś tam obserwuje? O, o. Nie! Ajajaj! Znowu jestem ostatni. Ja sam ostatni. Ja znowu byłem ostatni. Dobra, muszę wywalić tego yy, <clears throat> białego, bo on mi tutaj... Papa, niestety wyrzucony jesteś. <laughs> Coś... Krzy... Krzysio... Cywy Eli. Hej, Krzysiu. Cześć. Cześć. Co tam? Oni teraz mówią po polsku, dobra. Będę mówić razem z nimi. O, znowu ja jestem impostorem, a jestem bogaty. Okej, jestem szachmisterem. <clears throat> Mam nadzieję, że mnie... Co? On jest zablokowany. Okej. Na początku... Yy, co? A to... Dzień dobry, panie. Mm, mm.
Da, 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 da. Jak to już koniec. Mniejszy speed. Mm, dobra. Tak, znowu crewmate. O, jestem achieverem, zaraz no, to jest, dobra. Mm. Okej, na początek ukryj się tam. Bo czemu mnie nie? Aha, teraz nikt mnie nie zauważył. Dzień dobry, okej. O nie, o nie, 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 nie. Okej, o. Tam wyłączył lights najgorzej. Dobra, pteczka idę zrobić. Dobra, mamy pteczka. Zaraz zrobię. O, dobra, zrobię kluczyka szybciej. Halo! Kto mi strzelbał taska? Krz, krz. Masz odpas. <laughs> Smażył flopa. Żadnego bober? Pomocy! Utknąłem. Co, ja? Ja byłem elektryku. Saf COVID. Byłeś! Tak! Zero impostorów! Yeah! Aż yeah! Aż yeah! Okej. Dobra. No, może zmniejszę, zwiększę jednego taska i jeszcze zmniejszę.
Jeszcze no wizji impostora, no coś pokombinujemy, żeby... Coś pokombinujemy, żeby... Pokombinujemy, żeby ta gra była większa. O tym, okej. Okay. <laughs> Kurde, crewmate. O, jestem engineerem, fajnie. Okej. A, prawie utknąłem w zaspie. Stary, co ty mówisz? <laughs> Ojejku, gdy się narobiło. Oj, dobra, od luster rekord trambud. O, tylko mnie nie zabij. Nie, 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 nie. O nie, o nie. Ej, nie, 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 nie. Zaraz zmienię prędkość. Ej, nie, nie rób mi nic. Nie, nie rób mi nic, ajajaj. Trafi... No nie, no. No, smoczka, no trafiłem na niego czubek. Ojejku, to był smoczółek. Tylko pospieszcie się, bo smoczurek no, no zabił mnie głupek. Ten głupek mnie zabił. No, minął. E, czej, czekaj. Czemu beznadziejnie? To zrobiłeś głupio. Beznadziejnie. Zrobiłeś to beznadziejnie. Chciałem zrobić taką mapę trudną dla impostorów. Dobra. Mm. Ej, ta mapa Airship jest bardzo ogromna. Ta mapa Airship jest bardzo ogromna. O, o. Co robi Bond? Coś dziwny cooldown robi.
Okej, no dobra, no nie, no nie no. Znowu, kurde, znowu. Ja nie chcę być crewmate'em, ja wychodzę, ja chcę być impostorem, gościu. Halo, kto mi ukradł czerwony? Nie wolno. <clears throat> Nie wolno. Nie wolno tak robić. Bo przecież to jest mój kolor. Zaraz podpiszę, jak chcę czerwony. Jeżeli tylko nie zaraz, jak oni zostają, jeżeli tak to się skończy. Nie no, crewmate. <clears throat> No gościu. Ja nie chcę mieć taką rolę głupią. Gościu. Gościu, co ty wymyśliłeś? E, halo? Czy ktoś tutaj jest? No, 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 no. Mm. Nie no, znowu jestem samotny, zawiedziony. Zagramy sobie normalną grę. Dobra, klikamy Find Game. Mila. Code not find the game YouTube the color. O nie, za mało killa. Chciałem, żeby impostory mają dużo sekund do killa. Na piętnaście sekund.
O, o, no, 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 no. Halo, ej, halo. A ktoś się do mnie dołącza? Ja chcę sobie... O tak, no. Alicja. O, dzień dobry, panie youtuberu. Znowu ty nagrywasz? Ja też ja nagrywam. <laughs> Okej. Oni są. Teraz będą wszyscy, okej. Kurde, ile ich jest, matko. O, widzę już. O, te. siedem po piętnaście. Mhm. O, <laughs> ojejku, tyle się narobiło. Ej, ale jeszcze nie zrobiłem, że impostory mają dużo sekund do killa. O, impostory muszą mieć dużo sekund do killa. Tak, impostory mają dużo sekund do killa. Start, start, start. Okej. Co tutaj zrobić? Fajna mila. Okej. I teraz Atime. Na początek paliwko. Robię. Hmm. Launchpadzie już zrobiłam. Ska, idę jeszcze do kafeterii. Nie, na razie idę do reaktora. Nie pomocy! Dobra, nie widział, nie widział mnie. O nie, o nie, impostor nie widział, nie widział mnie. Impostor coś, dosyć małą wizję. Nie jest jakaś ultra mała? No i dobra. Red Sass. On się nazywa Red Sass. Fajnie, że nazywa się tak. Okej. Uwaga! Ja chcę. Okej. Nie! Nie, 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 nie. Okej, no dobra. Ja sam. Nie, nie, nie. Dobra, bezpieczny. O, no, nie. Kurde! Co jest z nimi nie tak? Jak poradzić, po, jak poradzić, żeby kogoś wywalić? Crazy Gamer. Specinu siedem. Czy jest Blue was with me?
A red sus. O nie, bomba wyszedł. Czyli taki youtuber jakby. <clears throat> Jest, jesteśmy okej. O, Spizy Nosy. Ja G, okej. Nikt na mnie nie głosuje, bo chyba mówią, że ja nie jestem impostorem. Bo nas, no, nie, chyba zabili. Ci. Co jest z nimi nie tak? Już się żegnam. Cześć, pa pa.